2020.
Nie pytają cię o imię, walczą z ostrym cieniem mgły.
Piotruś Kozioł. No cudownie!
Tak, ten rok był, jakby to powiedzieć, inny. Na długo zapisze się na kartach historii i myślę, że śmiało można powiedzieć, że zmienił on świat, w którym żyliśmy już na zawsze. I chyba nie muszę wyjaśniać, czemu to zawdzięczamy. No ale może ogląda to jakaś obca cywilizacja, albo osoba, która przez ostatnie kilka lat była w śpiączce, więc tak w skrócie. 2020 był rokiem, w którym ktoś postanowił zagrać sobie w Plague Inc. Evolved, tylko w prawdziwym życiu. I nie wnikam tu już, czy to wszystko zaczęło się od wycieku wirusa z jakiegoś laboratorium, był to jakiś rządowy spisek, czy jak to się przyjęło, jakiś Chińczyk faktycznie zjadł zakażonego nietoperza, bo i tak tego nie rozstrzygniemy. Ale pomyślałem, że skoro niedługo mija 5 lat od ogłoszenia oficjalnego stanu epidemii w Polsce, by the way, rozumiecie, że to już 5 lat, dla niektórych z was to pewnie połowa życia, a wydaje się, jakby to wszystko działo się maks rok temu. W każdym razie uznałem, że będzie to idealny moment, żeby pogadać trochę o wszystkich wydarzeniach, które działy się na przestrzeni tego roku, ocenić je z perspektywy czasu i w końcu zastanowić się, czy na pewno był to tak tragiczny rok, jak opisują go niektórzy. Bo w rzeczywistości wydaje mi się, że... Nie no, oczywiście żartuję i overall był to tragiczny rok, który spowodował zamknięcie całego świata, ogromną zapaść gospodarczą i miliony ofiar. Ale co by nie mówić, idę o zakład, że jest przynajmniej jedna rzecz, która sprawia, że tęsknicie za tymi czasami. Czy to zamknięcie szkół, spanie do południa, czy granie całymi dniami na kompie z przyjaciółmi. Co by nie mówić, 2020 miał naprawdę sporo do zaoferowania i trochę sobie dzisiaj o tym pogadamy. Możecie jeszcze szybko zostawić jakiegoś lajka i suba, sprawdzić naszego Discorda, link oczywiście w przypiętym komentarzu, a my przechodzimy już do filmu. I myślę, że powinniśmy zacząć od samego początku, bo ten rok zaczął się dość niewinnie. Jakieś pożary w Australii, Friz razem z Wibrosami wydali przełomowe dzieło muzyczne. Niestety odeszła od nas też legenda koszykówki, możecie zostawić znicza w komentarzach dla Goata. I w cieniu tych wszystkich informacji rosły też doniesienia o jakimś nowym, niebezpiecznym wirusie z chińskiego miasta Wuhan. Ale wtedy jeszcze nikt za bardzo się tym nie przejmował, bo w sumie co może się stać? To tylko jakaś odmiana grypy w randomowym chińskim mieście. Chyba większość z nas myślała w ten sposób, ale jak się okazało, sprawy bardzo szybko wymknęły się spod kontroli i zaraza rozprzestrzeniła się po całym świecie. Aż 4 marca 2020 roku odnotowano pierwszy przypadek koronawirusa w Polsce. I wtedy się zaczęło. Nagle ten niegroźny chiński wirus opanował w ciągu kilku tygodni cały świat i wywołał ogólną panikę wśród ludzi. Jedni dezynfekowali całe mieszkanie i gromadzili zapasy papieru toaletowego, drudzy tworzyli skafandry własnej roboty, a jeszcze inni wykupowali hurtowo całe sklepy. Serio, było tak źle, że na niektóre produkty musiały zostać ustalane limity, bo ludzie dosłownie wykupowali całe zapasy. I wraz z rosnącymi zachorowaniami i rozprzestrzenianiem się wirusa wszyscy czuli, że nadchodzi ta chwila, na którą zresztą nie musieliśmy długo czekać. Stało się. 11 marca 2020 roku. Dzień, który tak naprawdę zmienił życie każdego ucznia w Polsce. Dzień, w którym to zostały wypowiedziane te słowa.
Podjęliśmy decyzję o zamknięciu placówek oświatowych, wszystkich placówek oświatowych, a także szkół wyższych na 2 tygodnie.
2 tygodnie, 2 tygodnie.
<laughs> Ta, do tego jeszcze wrócimy. I bez różnicy, czy wracaliście wtedy ze szkoły, czy może siedzieliście właśnie na lekcjach, jedno jest pewne. Wszyscy się cieszyliśmy, bo oznaczało to dla nas darmowy prezent. Wakacje praktycznie w samym środku roku szkolnego. Na początku nie było nawet mowy o żadnych elekcjach. Myśleliśmy, że odpoczniemy sobie przez jakiś czas od szkoły, wszystko się uspokoi i znowu wrócimy do normalności. Ale chyba nikt z nas nie spodziewał się, że sprawy przyjmą trochę bardziej drastyczny obrót i świat, który znaliśmy, trochę się pozmienia. A cały ten lockdown i kwarantanna wcale nie potrwa tylko dobre 2 lata.
2 tygodnie.
Wiecie, na początku miała to być tylko taka przerwa, przeczekanie najgorszej fali i powrót do szkół. Dopiero kiedy stało się jasne, że walka z wirusem trochę się przedłuży, rząd zdecydował się wprowadzić nauczanie telepatyczne.
Wprowadzamy nauczanie zdalne, telepatyczne. Nauczyciele o określonych godzinach będą intensywnie myśleć o swoich uczniach.
<laughs> To znaczy nauczanie zdalne oczywiście, o którym trochę sobie teraz pogadamy. I wiecie, lekcje można było lubić albo nie lubić, ale trzeba przyznać jedno, to nie miało żadnego sensu, no to po prostu nie mogło wypalić. Poziom uczniów na te zajęcia w połączeniu z połową nauczycieli, która praktycznie nie ogarniała obsługi komputerów, równał się jakiejś parodii, czemuś, co zaledwie imitowało to, co miało być normalną lekcją. Problemy ludzi z internetem, beznadziejne mikrofony i sam fakt, że większość nauczycieli nie wymagała nawet włączania kamerek, sprawiał, że połowa z nas odpalała sobie pierwsze lekcje w łóżku i szła spać dalej. Serio, na tych lekcjach po prostu nie dało się uważać. To nawet nie dlatego, że było ono obrzydliwie nudne, ale jak tu się na czymkolwiek skupić, jak masz przed sobą kompa i te dwie ikonki, które aż się proszą o kliknięcie. I tak to wyglądało, a przynajmniej myślę, że mówię tu z perspektywy większości chłopaków. Bo jeśli chodzi o dziewczyny, to nie wiem, czy kojarzycie tego mema. No, w każdym razie trochę nie chce mi się wierzyć, że faktycznie siedziałyście wpatrzone w monitor i notowałyście każde słowo nauczycieli. Z drugiej strony większość z was pewnie też nie nawalała po 8 godzin dziennie w Lola czy Fortnite'a, więc stąd moje pytanie. Co takiego robiłyście w tym czasie? Proszę nam wyjawić swoje sekrety, dziewczyny. I jak jesteśmy już w temacie lekcji, to chciałbym tu postawić ogromne F dla każdej osoby, której przypadkowo odciszył się mikrofon. Naprawdę współczuję wam, chociaż z drugiej strony musicie wiedzieć, że takie sytuacje i wpuszczenie trollów na lekcje
Jak się pani nazywa?
były jedynym powodem, dla którego nie wyciszyłem ostatecznie tych zajęć, bo nigdy nie było wiadomo, kiedy trafi wam się taka perełka.
Odpowiedzcie na pytania.
Boże, co on napisze na tym niemieckim, ja p***.
I czy możemy w końcu powiedzieć to głośno, że sprawdziany i jakiekolwiek inne formy sprawdzenia wiedzy na lekcjach po prostu nie miały żadnego, ale to absolutnie żadnego sensu? Bo nie oszukujmy się, można było sobie zrzynać na potęgę, bo w sumie kto miał nas powstrzymać?
Who's gonna stop me?
Nagle z trójkowych uczniów wszyscy jak za dotknięciem magicznej różdżki stawali się piątkowymi albo nawet szóstkowymi. I w sumie myślę sobie, że nawet i dobrze, że nie było jeszcze wtedy czatu GPT, bo wtedy rozwiązywanie tych testów, a szczególnie takich ABCD, byłoby po prostu za łatwe i nie trwałoby nawet 5 minut. Ale podobno nie wszyscy mieli tak łatwo, bo słyszałem legendę o szkołach, w których nauczyciele byli tak wystrzeleni, że stawiali takie warunki na zaliczeniach. No ale to po prostu chyba nie może być prawdą. Ogólnie mam wrażenie, że przez cały ten okres nauczania zdalnego IQ przeciętnego ucznia w Polsce obniżyło się o jakieś 10 punktów. No ale chyba nie ma co się dziwić, skoro te lekcje nie wymagały żadnego wysiłku. Ja sam mam w mózgu czarną plamę i nie pamiętam praktycznie niczego z tamtego okresu, a i tak załapałem się na czerwony pasek. Więc jeśli jakimś cudem nie zdaliście do następnej klasy na zdalnych, to nie wiem, czy w tym przypadku nie lepiej było po prostu zrezygnować. Oczywiście jak elekcje to dla was za mało i byliście głodni wiedzy, to zawsze mogliście odpalić sobie szkołę z TVP, ale chyba lepiej pozostawić to bez komentarza.
Nie da się ukryć, że szkoła z TVP nie była najbardziej udaną rzeczą w 2020, za to Hot 16 Challenge 2 wręcz przeciwnie. Była to naprawdę mega spoko akcja w szczytnym celu, w którą dodatkowo zaangażowała się cała branża. Nie tylko muzyczna, ale i ogólnie influencerzy, a nawet politycy.
Tak to zawsze robią szuje. Wszystko wszystkim obiecuje.
I chciałbym teraz porozmawiać o rzeczach, które przynajmniej w mojej opinii sprawiły, że 2020 był jednym z najlepszych lat w moim życiu, bo nigdy nie zapomnę, jak siedziało się z ziomkami na Discordzie na zdalnych i grindowało w najlepszy sezon Fortnite'a. Sam event z koncertem Travisa Scotta, no to było po prostu coś pięknego. Ogólnie mam wrażenie, że gry w tamtym roku były w prime. W czerwcu mieliśmy premierę Valoranta, dostaliśmy drugą edycję Kwadratowej Masakry, a potem wyszły Fall Guysy, które momentalnie podbiły Twitcha, chociaż zaraz potem zostały przebite przez Among Usa, który jest chyba najbardziej nostalgiczną grą z czasów kwarantanny. A najlepsze jest to, że to wszystko działo się podczas zdalnych, więc mieliśmy naprawdę dużo czasu, żeby katować te gry jedną po drugiej. Oprócz tego wyszła masa dobrej muzyki, a mi osobiście cały ten okres najbardziej kojarzy się z tą nutą. Nocne granie w Gartika, oglądanie Prime Twitcha, premiera PS5, nawet ten głupi TikTok nie był wtedy jeszcze tak zepsuty. A nie, jednak nie. Ale i tak, wszystkie te rzeczy sprawiły, że 2020 zapamiętam na zawsze. I to bardzo, bardzo pozytywnie. Ale z drugiej strony mam świadomość, że nie dla wszystkich ten rok był taki superowy. Bo odkąd większość miejsc została zamknięta, a szkoła, czyli dla niektórych jedyne miejsce kontaktów społecznych, przeniosła się do domu, to spora część osób straciła tak naprawdę całe swoje życie towarzyskie. I okej, może na początku cały ten lockdown nie przypominał wcale lockdownu albo jakiegoś domowego więzienia, ale wraz z kolejnymi informacjami o przedłużaniu się kwarantanny o kolejne tygodnie, sytuacja stawała się coraz bardziej męcząca. Wiecie, zwolnienie ludzi z ich najbardziej podstawowych obowiązków, takich jak praca czy nauka, zmieniło nas nie do poznania i wpędziła w jeszcze większe nałogi. Nagle ziomeczki z grania cały dzień w Fortnite'a na kompie przeszły do mieszkania na przyjemnym parku. Dziewczyny z siedzenia na Pinterestie i TikToku zamieniły się w e-girle, a naczelne simpy z oglądania streamów baseniarek przechodziły na... A nie, sorry, tutaj nie da się już niżej upaść. W każdym razie chodzi mi o to, że na co dzień zapracowani i zabiegani ludzie, dostając nagle tyle wolności i wolnego czasu, a przy tym pozostając zamknięci w domach, zwyczajnie zwariowali. I nawet dla największych introwertyków nienawidzących szkoły, dla których korona okazała się istnym rajem, bo w końcu bez żadnej presji ze strony rodziców i środowiska mogli w spokoju siedzieć w domu i nie obciążać nikogo swoim istnieniem, w końcu to przebywanie na dworze stało się czymś dziwnym, a siedzenie zamkniętym w swoim pokoju normą. Ale nawet im po pewnym czasie się to przejadło, bo nie oszukujmy się, żyjąc w takim trybie po pewnym czasie każdy dzień zaczynał wyglądać tak samo. Jedyne gdzie chodziliście to od komputera do łóżka i ewentualnie czasami do łazienki. Tygodnie zaczęły się ze sobą zlewać, a sporo ludzi przybrało na wadze i popadło w jakąś kwarantannową depresję. I w sumie nic dziwnego, bo czasami po prostu trzeba dotknąć tej trawy i wyjść do ludzi. Ludzi, którzy akurat czasami byli nie do zniesienia. I muszę o tym wspomnieć, bo okej, rozumiem, niebezpieczny wirus i tak dalej, ale niektórzy naprawdę robili taką psychozę i nie można było przy nich nawet kaszlnąć czy wydmuchać nosa, bo od razu zamknęliby was w izolatce. No i jeszcze te maseczki, te Niewygodne maseczki, jak ja ich nienawidziłem. Ale still, dla mnie jako dla 15-letniej osoby w tamtym okresie, która może nie do końca miała świadomość, czego jest świadkiem, jakie zmiany w funkcjonowaniu całego świata przyniesie nam ten rok, był to naprawdę kwarantannowy raj, dzięki któremu przeżyłem chyba najlepszy okres mojego życia, odpoczywając od wszystkiego i od wszystkich. I łapie mnie mega nostalgia, jak przypomnę sobie, że już nigdy nie będę tym samym nastolatkiem z nielimitowanym czasem wolnym, który nie ma zmartwień i całymi dniami chilluje sobie przed komputerem z przyjaciółmi. Chociaż najlepsze jest to, że nasze dzieci i wnuki pewnie będą myśleć, że przeżyliśmy w młodości jakąś apokalipsę na miarę dżumy czy czegoś takiego. I że ogólnie sam fakt, że wyszliśmy z tego żywi, musi znaczyć, że mają w rodzinie bardzo silne geny. I cóż, nie wiem jak wy, ale ja wcale nie zamierzam zmieniać tej wersji i wyprowadzać ich z błędu. Ale jak to naprawdę wyglądało, to chyba wszyscy wiemy. Więc może podsumuję to tak. Sam COVID był beznadziejny i na niego, ale kwarantanna dla wielu nastolatków może konkurować o miano złotej ery, jednego z najlepszych okresów w naszym życiu. Jestem pewien, że dla samej kwarantanny i powtórzenia tego roku wiele osób zrobiłoby wszystko. I mówiąc wszystko, mam na myśli na przykład szybki lot do Chin i skonsumowanie kilku nietoperzy. No i dobra, to by było na tyle w tym filmie. Piszcie w komentarzach, co wy sądzicie o tych czasach, jakie macie wspomnienia i czy wrócilibyście do 2020. Wbijajcie na drugi kanał i na naszego Discorda, a jak film wam się podobał, to bardzo docenię, jak zostawicie jakąś łapkę w górę albo suba. A na dzisiaj to wszystko. Trzymajcie się, cześć.